Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście i witam was w kolejnym odcinku zestawienia piw na kanale. Dzisiaj piw, piwem testowanym jest Seth Rileys Garage, granat i guarana, zerówka, energia, czyli będzie jakiś energetyk, pijemy. Dobre połączenie, ale interesuje nas cukier. Yy, w tym cukry cztery i sześć grama w stu mililitrach. O kurde, będzie bardzo dużo. Czyli ile ta puszka ma? A, tyle to co cola. E, to ponad dziesięć będzie. dwanaście, coś takiego. Więc prawdę mówiąc to niedużo, bo niektóre słodkie napoje yy, mają na przykład cola trzydzieści gramów cukru, gdzie cola to jest yy, zabójca, jeżeli chodzi o cukier. A tutaj no nie ma tego zbyt dużo. Jednak wolałbym, jakby były jakieś bezcukrowe piwa. Takie, żeby był tylko słodzik, odrobina cukru, nie wiem, substancje słodzące, żeby wynosiły tam gram na sto mililitrów, żeby nie było tak dużo, żeby było słody, słodkie, a żeby nie było przesłodzone. Dobre w smaku, jeżeli ktoś nie pije pi- piwa alkoholowego, to ta zerówka jest dobrym wyborem, naprawdę mi smakuje. Daję tą notę siedem na dziesięć. Siemanko, do następnego filmu. Cześć, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, zapraszam was na poprzednie filmy, na kolejne. Cześć.